Maja Pęczek, witam Państwa w naszym tradycyjnym corocznym podsumowaniu najważniejszych wydarzeń z miasta i regionu, którym towarzyszyliśmy z kamerą telewizji Orion. Zapraszam na pierwszy odcinek programu i na przegląd wydarzeń z pierwszego półrocza mijającego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W styczniu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała po raz trzydziesty drugi. Hasło tegorocznego finału brzmiało: Płuca po pandemii, gramy dla dzieci i dorosłych. Częstochowa oczywiście również wzięła udział, a wydarzenia towarzyszące finałowi oraz zbiórka pieniędzy odbywały się w całym mieście. Częstochowianie i częstochowianki zebrali w tym roku osiemset pięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy złote i dziewięć groszy, na które złożyły się kwoty zebrane przez wolontariuszy, kwoty z terminali płatniczych, z e-skarbonki oraz licytacji Allegro.
Mnogość atrakcji, jedność i uśmiech. Tradycyjnie to wszystko było widać, słychać, a przede wszystkim czuć podczas trzydziestego drugiego częstochowskiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mamy taką ciekawostkę i niespodziankę troszeczkę dla mieszkańców Częstochowy, bo światełko do nieba będzie w troszeczkę zmienionej formie. Oprócz standardowych zimnych ogni będziemy mieli pokaz laserów. To myślę, że tutaj będzie taka nasza nowość, której do tej pory nie mieliśmy. Generalnie rzecz biorąc, dzieje się bardzo dużo imprez towarzyszących finałowi. Tak jak już mówiłam wczoraj, mieliśmy bieg Policzy z cukrzycą, mamy różnego rodzaju akcje po odwędkowania, morsowania, po jakieś tutaj mamy na przykład chociażby za moimi plecami panów strażaków, którzy robią pokazy dla dzieciaków i, i dla dorosłych. Mamy psich wolontariuszy, mamy całą masę atrakcji towarzyszących finałowi, więc mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie podczas tegorocznego finału. Wtedy, kiedy ruszamy z przygotowaniami do finału około października, już wtedy pojawiają się pytania odnośnie wolontariatu i one trwają cały czas. Tak naprawdę do zeszłego tygodnia nadal ludzie chcieli dołączyć do nas i ciągle przekazują nam nowe fanty, chcą wspierać orkiestrę, także to na pewno cieszy, że wolontariusze w naszym mieście dopisują, jest ich ponad pięćset i mamy nadzieję, że ta liczba będzie stale rosła.
A jednym z wolontariuszy ponownie gospodarz miasta.
Dzisiejszy WOŚP jest piękny, bo jest dobra pogoda. Mam nadzieję, że to się też przełoży na ilość zebranych funduszy dla podopiecznych WOŚP-u. W tym roku zbieramy na płuca ze względu na to, że jesteśmy po pandemii. Mam nadzieję, że dzięki takim akcjom jak ta poda, uda się pomóc tym, którzy takiej pomocy potrzebują.
Pan Jurek wspiera, chce wspierać i zawsze wspierał, więc ja jestem jak najbardziej za tym. Sama jak byłam młodsza, to miałam robione badania ze sprzętu od WOŚP-u, więc jak najbardziej jestem za tym i zawsze wspieram, zawsze wspierałam i będę wspierać.
To jest piękna sprawa, że tyle ludzi potrafi się w jeden dzień zebrać i wszyscy po prostu zbierają te pieniądze, jesteśmy zrzeszeni, gdzie nie jest to y, normalne u Polaków przeważnie i jest to po prostu piękny dzień i myślę, że należy brać w nim udział i wspierać.
Zawsze od trzydziestu dwóch lat.
Zawsze, jak się tylko zaczęła orkiestra, zawsze co roku Wspieramy.
A czy tak najbardziej, najbardziej Państwa przekonuje?
Pomoc chorym przede wszystkim, dzieciom i no tego typu, no bo przecież to jest, to jest tak pozytywna,
No i w ogóle ci ludzie robią, naprawdę działają, no, pomagają jak mogą. Sami ci, którzy się tą orkiestrą zajmują. Także
no co, nawet pies się przyczynia do tego, tak?
o. Także zawsze jesteśmy i będziemy, jak to się mówi, Owsiak mówi, do końca. Jeden dzień dłużej.
Trzeba mieć nadzieję, że koniec nigdy nie nastąpi, bo istota wsparcia, jakie daje orkiestra, mówi sama za siebie. Na pomoc i przeróżne sprzęty medyczne podczas minionych trzydziestu jeden edycji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zebrała blisko dwa miliardy złotych, co przełożyło się na zakup ponad siedemdziesięciu tysięcy urządzeń medycznych.
W momencie, kiedy kończymy Światełko do nieba, my, nasza praca jako sztabowiczów się nie kończy. To będzie jeszcze, myślę, ponad tydzień zliczania pieniędzy. Jeszcze będą trwały na pewno różnego rodzaju licytacje, także dla wolontariuszy praca, po, praca, powiedzmy, ten wolontariat się kończy, a dla nas tak naprawdę dalej trwa. I myślę, że no, będzie na pewno około tygodnia, dwóch tygodni jeszcze trwał.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy postępuje bardzo uczciwie. Jeżeli widzi, że jakieś miasto włącza się mocno w zbiórkę, w akcję WOŚP-u, to później te rzeczy, które są kupowane dla służby zdrowia, wędrują właśnie też do takiego miasta. Liczę, że Częstochowa i częstochowianie też z tego skorzystają.
Drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku gramy dla i dorosłych, i dzieciaków. Płuca po pandemii.
W styczniu otwarto przebudowany odcinek drogi w ciągu ulicy Głównej i Przejazdowej oraz nowo wybudowane obejście ulicy Świętej Barbary, czyli w sumie siedem i pół kilometra drogi. Koszt podstawowy tej inwestycji z dofinansowaniem Unii Europejskiej opiewał na blisko dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych.
Remont ulicy Głównej Przejazdowej oraz budowa całkiem nowej drogi, tak zwane obejście Świętej Barbary, rozpoczęło się jeszcze jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zadanie było dużym wyzwaniem dla drogowców i wiązało się z ogromnymi utrudnieniami.
Rzeczywiście w porównaniu z tym, co było wcześniej, jest to diametralna zmiana, diametralne polepszenie warunków, przede wszystkim bezpieczeństwa i umożliwienie tak naprawdę poruszania się w specyficznym terenie, ponieważ no przypomnę, że tutaj wzdłuż drogi mamy zlokalizowaną po jednej stronie czynną linię kolejową, a po drugiej mamy ścisłą zabudowę, czy to mieszkaniową, czy też usługową.
A i ilość sieci infrastruktury towarzyszącej, która trzeba było wykonać pod ziemią, yy, które powodowały naprawdę to, że się bardzo wolno robiło, bo, bo ilość wodociągów, kanalizacji technicznej, energetycznej, teletechnicznej, to jest bardzo duża ilość w ziemi i jeszcze to, że było robione pod ruchem, prawda? Więc trzeba było po kawałku dosłownie wydzierać yy, tą budowę, yy, żeby ją zrobić.
Ale w końcu mamy finisz.
W lutym cały kraj sparaliżowały protesty rolników, którzy sprzeciwili się ich zdaniem złej polityce państwa w obszarze rolnictwa. Rolnicy pojawili się również w Częstochowie we wtorek dwudziestego lutego, między innymi przed oddziałem zamiejscowym Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego, a z ich przedstawicielami rozmawiał Tomasz Pietrzykowski.
Rolnicy domagają się normalności, normalności na rynku, bo ta sytuacja, która jest teraz spowodowana naprawdę bardzo dużym importem produktów rolnych z Ukrainy, zachwiała bardzo mocno naszym rynkiem. Nie jesteśmy w stanie z tymi produktami konkurować, głównie dlatego, że rolnicy na Ukrainie nie muszą spełniać standardów takich, jakie musimy spełniać my, jeśli chodzi o ochronę środowiska, o wymagania środowiskowe, o, o jakość, o, o stosowanie pestycydów czy określonych nawozów. No niestety to, co miało przez Polskę tylko przejechać, w dużej części zostało. Rolnicy są w dramatycznej sytuacji.
Jednocześnie protestujący podkreślali, że obecna sytuacja to nie wynik ostatnich działań rządu, ale ostatnich kilku lat, kiedy to na przykład pojawił się projekt tak zwanego Zielonego Ładu.
My to wielokrotnie podkreślaliśmy, że nie jest to protest przeciwko temu rządowi, tylko protest przeciwko sytuacji, jaka jest. Przypominamy, że kwestie dotyczące Zielonego Ładu to zapadały pięć lat temu. Wtedy ta polityka powstawała i przecież komisarz Wojciechowski, który jest naszym przedstawicielem i komisarzem rolnictwa Unii Europejskiej, miał na to olbrzymi wpływ. Dzisiaj trochę dziwi jego postawa, kiedy nagle zmienia swoje poglądy na temat Zielonego Ładu i mówi, że nie wszystko było dobrze.
Od lutego tego roku miłośnicy deskorolek, rolek czy hulajnóg nie muszą już chować swoich sprzętów, kiedy śnieg, mróz czy niepogoda, bowiem w Częstochowie otwarto pierwszy kryty skatepark, który od początku cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Mieć dach nad głową nabrało nowego znaczenia. Pierwszy kryty skatepark w Częstochowie to z pewnością odpowiedź dla miłośników między innymi deskorolek, którzy przynajmniej w naszym mieście do tej pory swój sprzęt chowali przed zimą.
Mamy cztery skateparki zewnętrzne, nieduże. Chodziło bardzo bardziej o to, żeby tak naprawdę no, w sytuacji brzydkiej pogody, okresu zimowego, tak naprawdę ten sport nie stawał, żeby zrobić miejsce fajne, zajawkowe, w fajnym klimacie, bardziej rozwojowe, dlatego też te przeszkody są większe, bardziej techniczny jest park. Chodziło nam też o to, żeby tak naprawdę zebrać tych wszystkich ludzi w jedno miejsce. Fajny jest odzew, bo przedział wiekowy mamy bardzo duży. Część ludzi po dwudziestu latach pokupiła sprzęt, zaczęli przyjeżdżać.
Po ponad dwóch latach budowy, a co za tym idzie utrudnień drogowych, dwudziestego pierwszego lutego tego roku w końcu otwarto drogę krajową numer dziewięćdziesiąt jeden, czyli Aleję Wojska Polskiego.
Od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z ponad półroczną przerwą trwała budowa Alei Wojska Polskiego. Szef miasta w materiale nadesłanym przez Miejski Zarząd Dróg ma nadzieję, że kierowcy wszelkie uciążliwości związane z kapitalnym remontem trasy szybko zapomną, a teraz będą się cieszyć i korzystać z nowej drogowej inwestycji.
Liczę, że te opóźnienia spowodowane pogodą e, za chwilę pójdą w niepamięć, bo obiekty rzeczywiście są użyteczne, piękne, wygodne, bezpieczne e, i liczę, że spełnią oczekiwania naszych mieszkanek i mieszkańców.
Wszystkie zespoły realizujące kontrakt musiały być świetnie skoordynowane, musiały działać na wąskiej przestrzeni. Było dużo trudnych obiektów inżynierskich, kilka kładek, wiaduktów drogowych i do tego uzbrojenie podziemne. O ile inżynierowie potrafią świetnie zaplanować i wykonać to, co widać na projekcie, to to, co spotykamy pod ziemią, wymaga y, niestety ponadstandardowych nieraz y, działań.
pięć i pół kilometra wyremontowanej trasy od Jana Pawła drugiego do ulicy Rakowskiej, dwupoziomowe skrzyżowania, pięć nowych kładek dla pieszych, przejście podziemne i nowe mosty nad Wartą. Jak informuje miasto, koszt zadania to trzysta pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych, z dofinansowaniem zewnętrznym około dwieście dwadzieścia pięć milionów złotych.
Ważne jest nie tylko to, że to jest najdłuższa ulica, a również to, że w tym ciągu jest kilka obiektów inżynieryjnych, które były wbudowane pięćdziesiąt lat temu i były w fatalnej jakości, czyli mosty nad Wartą, mosty kolejowe, nie tylko ta estakada, na której tutaj stoimy. I tak naprawdę stan tych obiektów wskazywał na to, że nie mieliśmy wyjścia, musieliśmy, musieliśmy je naprawiać, a jeżeli już remontuje się w pasie pięciu, sześciu kilometrów siedem obiektów inżynieryjnych, to chyba warto już zrobić całą drogę.
Zostaje tak naprawdę tak zwana kosmetyka, czyli prace wykończeniowe, humusowania, obsiania, uzupełnienia bruków już poza trasą główną. Nie ukrywam, że jeszcze przez jakiś okres czasu, z uwagi na to, że nie, niektórych prac nie można było wykonać w okresie zimowym, jeszcze ta działalność będzie prowadzona, natomiast z niewielkimi utrudnieniami już dla kierowców.
W marcu częstochowska sieć tramwajowa skończyła sześćdziesiąt pięć lat. Z tej okazji częstochowskie M P K otworzyło swoje bramy dla odwiedzających, a dzień otwarty był okazją do skorzystania z wielu atrakcji.
Nic tak nie przyciąga zainteresowanych na przeróżne dni otwarte i pikniki jak piękna pogoda, choć częstochowskie M P K sprostało wyzwaniu i przygotowało dla odwiedzających zajezdnię również wiele interesujących atrakcji.
Dla dzieci są dmuchańce, wata cukrowa, popcorn, animacje, malowanie twarzy, różnego rodzaju upominki. Dla dorosłych jest loteria, która w tej chwili się odbywa. Też, też kto wypełnił nasz kupon, może brać udział w tej loterii. Gorący posiłek, gorąca kawa, czekolada, tego typu rzeczy, żeby jak ktoś zmarznie, mógł się zagrzać.
Podoba nam się bardzo, jest super.
A jakie atrakcje Pani najbardziej się podobają?
Prezydent Całość, można powiedzieć, pięknie. Prezydent Krzychu, uprzejmy gość, tak dawał róże na Dzień Kobiet, poczęstunek, no i pięknie, rytmicznie, melodyjnie było, tanecznie na scenie. Super.
Na pewno no, takie duże wrażenie dzisiaj zrobił ten tramwaj, który tu wyjechał z zajezdni z oznaczeniem Rakowa. No poza tym, no co jak na każdym festynie, wata cukrowa, popcorn, no i dmuchańce dla dzieci, które są zawsze atrakcją, ale też mogliśmy zajrzeć pod spód tramwaju, zobaczyć, jak na co dzień tramwaje są naprawiane, wsiąść do autobusu, przejechać się Londyńczykiem, także no dzisiaj bardzo dużo atrakcji.
A poza tym atrakcje i dla dzieci, i wata cukrowa, i popcorn, występy artystyczne, prezentacja włókniarza, Rakowa, więc jest moc atrakcji. Dla każdego, każdy znajdzie coś dla siebie.
Częstochowskie M P K nie zamierza zamykać swoich bram na długo i już planuje kolejne wydarzenia dla mieszkańców.
Chcielibyśmy jeszcze uczcić, tak jak rok temu uczciliśmy Dzień Dziecka, również w czerwcu zrobić tego typu imprezę. Widzimy, że jest potrzeba, że mieszkańcy chcą zwiedzać zajezdnię, chcą od-, zobaczyć to, to od środka, tym co, tym, co codziennie jeżdżą. Dlatego też myślę, że na Dzień Dziecka również będziemy mogli się tutaj spotkać i wtedy będzie jeszcze do zwiedzania dodatkowo zajezdnia autobusowa.
Częstochowa po blisko trzydziestu latach ponownie była gospodarzem gali wręczenia Złotych Masek, czyli przyznawanych od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w województwie śląskim nagród teatralnych za szczególne osiągnięcia artystyczne w zakresie właśnie sztuki teatralnej. Uroczysta gala odbyła się w Teatrze imienia Adama Mickiewicza dwudziestego piątego marca, na dwa dni przed Międzynarodowym Dniem Teatru.
W Częstochowskim Teatrze odbyła się prestiżowa ceremonia wręczenia nagród teatralnych, w której wyróżniono najlepsze produkcje. Szczególnym uznaniem cieszyło się przedstawienie Kandyd, czyli Optymizm w reżyserii Rafała Szumskiego, które zostało uznane za spektakl roku. Teatr Częstochowski otrzymał nominacje w trzech kategoriach, z których każda zakończyła się przyznaniem Złotej Maski. Wyrazem radości z tego wyróżnienia był entuzjazm Hanny Zbyryt, laureatki Złotej Maski za rolę kustoszki w spektaklu Zemsta Aleksandra Fredry w reżyserii Joanny Drozdy.
Tak, i wreszcie poczuliśmy, że jesteśmy jednym silnym, zgranym zespołem. Zaczęły się dziać dobre rzeczy, zaczęliśmy według recenzentów, według publiki robić naprawdę dobre spektakle. My też się czujemy z tym bardzo dobrze i, i no i oby tak dalej było, byśmy tylko rozwinęli skrzydła i lecieli jeszcze wyżej, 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 jako cały, cały teatr. Teraz potrzebujemy jeszcze trochę remontu w naszym teatrze i jesteśmy gotowi. <laughs>
Adam Hutyra również został uhonorowany Złotymi Maskami za swoją rolę jako Nikodem Dyzma w przedstawieniu Kariera Nikodema Dyzmy w reżyserii Gabriela Gieckiego oraz jako Cześnik Maciej Raptusiewicz w spektaklu Zemsta Aleksandra Fredry, również w reżyserii Joanny Drozdy.
Powiedziałem na scenie w trakcie odbioru, że bardzo się cieszę, że, że tyle nominacji trafiło do naszego teatru, a jeszcze bardziej się cieszę, że te nominacje przekształciły się w złote maski.
Można się tylko z tego cieszyć, że tak jest postrzegana nasza scena przez kapitułę. A w zeszłym roku nasze przedstawienie zostało uznane za najlepszy spektakl roku, dlatego zresztą spotykam się w Częstochowie na rozdaniu w tym roku Złotych Masek. No, to jest dla nas wielka radość na pewno i zaskoczenie, no bo nominacje nominacjami, wszyscy się cieszyliśmy, ale na pewno nikt z nas nie spodziewał się, że te nominacje zamienią się w Złote Maski.
Dodatkowo tytuł spektaklu roku przypadł Empuzjonowi w reżyserii Roberta Talarczyka, adaptacji powieści Olgi Tokarczuk, która premiera odbyła się na deskach Teatru Śląskiego imienia Stanisława Wyspiańskiego.
siódmego kwietnia w całej Polsce odbyły się wybory samorządowe. Częstochowianie i częstochowianki wybierali swoich przedstawicieli do Sejmiku Województwa Śląskiego, do Rady Miasta, a także wybierali przyszłego prezydenta Częstochowy. W pierwszej turze wyborów prezydenckich najwięcej głosów mieszkańców i mieszkanek otrzymali Krzysztof Matyjaszczyk, kandydat Lewicy, oraz Monika Pohorecka, która startowała z ramienia PiS. Kandydaci zmierzyli się zatem w drugiej turze wyborów, które odbyły się dwudziestego pierwszego kwietnia. Do urn wybrało się prawie czterdzieści osiem procent uprawnionych do głosowania, którzy zdecydowali, że przez kolejne pięć lat urząd prezydenta Częstochowy sprawować będzie po raz czwarty z rzędu Krzysztof Matyjaszczyk. A w środę dwudziestego czwartego kwietnia po raz ostatni na sali sesyjnej spotkali się radni Rady Miasta Częstochowy ósmej kadencji.
Ja generalnie, biorąc pod uwagę czas, okres, jaki spędziłem tutaj w samorządzie, mogę powiedzieć, że rzeczywiście ta, ta kadencja była trudna. Trudna w sensie i współpracy pomiędzy radnymi i, i ewentualnie rozpatrywanie wniosków finansowych, bo z finansami było bardzo ciężko, no ale to wszyscy wiemy dlaczego, to nie, nie chciałbym się powtarzać.
W ubiegłym roku trener Rakowa Częstochowa Marek Papszun ogłosił, że odchodzi z częstochowskiego klubu, co było zaskoczeniem dla wielu sympatyków Rakowa. W maju tego roku władze klubu i sam szkoleniowiec ogłosili, że trener ponownie poprowadzi częstochowską drużynę.
Marek Papszun wraca, jak sam mówi, do Rakowa wypoczęty i głodny pracy z zespołem.
Pasję i na takich ludzi będziemy, będziemy stawiać. Tak, tak, odpocząłem i to mm, dość mocno. Oczywiście odpocząłem od, od takiej pracy codziennej z drużyną i w klubie, czego no, w ostatnim czasie trochę zaczęło mi brakować jednak, <laughs> stąd też moja tutaj mm, obecność. Myślałem, że to nie przyjdzie tak dość szybko, ale, ale wystarczyło te powiedzmy osiem miesięcy i, no i to zaczęło się już trochę palić.
W maju w sąsiedztwie częstochowskiej Huty na wzgórzu Prędziszów otwarto Off-Road Park Częstochowa, czyli miejsce dla pasjonatów jazdy terenowej i przygód na świeżym powietrzu. Znajdujący się na terenie dawnego kamieniołomu, przekształcony w profesjonalny tor off-road, zgromadził tłumy miłośników tego właśnie sportu.
Dzierżawiliśmy teren, to są trzydzieści cztery hektary, więc ogromna ilość terenu po byłych kamieniołomach.
Słowo kamieniołom już nam pozwala stworzyć sobie taką wizję terenów, gdzie jest mnóstwo zjazdów, podjazdów, przeszkód terenowych. Ogromna przestrzeń do tego, żeby tutaj robić różnego rodzaju eventy i szkolić się, więc dlatego też tutaj, bo to też blisko Jury, obok też Pustynia Siedlecka, więc teren wymarzony do tego, żeby uprawiać tego typu sporty. Są tacy, którzy będą mieli własne samochody i będą mogli tu przyjechać. Powstaje aplikacja taka, gdzie będzie można zapłacić, to będą niewielkie pieniądze, które pozwolą nam rozbudowywać to miejsce. Mamy też swoją flotę kładów i samochodów terenowych. Można od nas wynająć, można wziąć instruktora i z nami pojeździć, doszkolić się, dowiedzieć się zarówno jak się jeździ samochodami terenowymi, jak i motocyklami, dlatego że też tu jest szkoła motocyklowa, która tu jeździ, taka adventure.
W kwietniu poznaliśmy nowy skład Rady Miasta, a pierwsza sesja dziewiątej kadencji odbyła się we wtorek dziewiątego maja.
Ślubowanie oraz wybór przewodniczącego i trzech wiceprzewodniczących to były jedyne punkty pierwszej sesji dziewiątej kadencji Rady Miasta Częstochowy. Na początku radni otrzymali zaświadczenie o wyborze, a następnie złożyli ślubowanie.
Małgorzata Iżyńska. Katarzyna Jastrzębska. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Potem także prezydent Krzysztof Matyjaszczyk odebrał zaświadczenie o wyborze i złożył ślubowanie.
Obejmując urząd prezydenta miasta, uroczyście ślubuję, że zachowam wierność prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców.
Kolejny punkt sesji to wybór zarządu Rady Miasta. W głosowaniu jednomyślnie na szefa Rady wybrano Łukasza Banasia. Jego zastępczyniami zostały trzy panie: Małgorzata Iżyńska, Monika Pochorecka i Marta Salwierak. A radnych poszczególnych klubów pytaliśmy, co sobie obiecują po tej dziewiątej kadencji.
Liczymy na tą współpracę. Powoli zaczynamy rozmawiać o tych takich już bardzo konkretnych rzeczach, aby je zrealizować i abyśmy po tej kadencji mogli powiedzieć, że to, o czym mówiliśmy w kampanii, zrealiz- zrealizowaliśmy i, i walczymy dalej.
Myślę, że jeszcze bardziej miasto się będzie rozwijało niż do tej pory. Chcielibyśmy, żeby jak najwięcej funduszy trafiło do Częstochowy i dzięki tym funduszom europejskim i termomodernizację szkół, tramwaj na Parkitce i wiele innych dróg, które są naszą taką bolączką, powinniśmy to zrobić.
Ja mam nadzieję, że będzie więcej dialogów w tej kadencji i będziemy mogli również my jako opozycja swoje pomysły realizować, nie będą one tak jak do tej pory odrzucane. Taką mam nadzieję i z taką właśnie nadzieją dzisiaj rozpoczynam tę kadencję.
Cóż, mam jakieś tam swoje zadania. Przede wszystkim chciałabym dokończyć budowę wałów przeciwpowodziowych. Chciałabym się zająć tak jeszcze bardziej budową dróg chodników.
Sama kobieta tyle rzeczy?
Tak, ale to są tylko moje marzenia, żeby po prostu rozwiązać te problemy, bo chyba to w Częstochowie jest takim głównym problemem dla mieszkańców.
A jak szef miasta widzi współpracę z nową radą?
Mam nadzieję, że każdy z wybranych przez mieszkańców członków Rady Miasta będzie zaangażowany w pracę na rzecz miasta i że wspólnie razem znajdziemy takie sposoby pracy i współpracy, które będą korzystne dla miasta i mieszkańców i będziemy w stanie wiele z problemów rozwiązać, wyzwaniom podołać i z szans, które się jawią na horyzoncie, skorzystać.
W tym przypadku nie sposób było nie zadać pytania, co z koalicją, która weźmie odpowiedzialność za współrządzenie miastem?
Liczę, że współpraca będzie odbywać się między innymi pomiędzy tymi reprezentacjami, które też reprezentują koalicję piętnastego października. W każdym bądź razie, z tego co wiem, lewa strona tej koalicji taką współpracę deklaruje.
Rozmawialiśmy na temat potencjalnej koalicji, ale te rozmowy trwają. Nie ma żadnych dzisiaj uzgodnień, więc to wszystko przed nami.
W tym roku do jednego z najważniejszych egzaminów w życiu, czyli egzaminu dojrzałości, przystąpiło w sumie dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące absolwentów szkół średnich. Pierwszy dzień matur to zawsze egzamin z języka polskiego, który w Częstochowie pisało dwa tysiące pięćset czterdziestu ośmiu maturzystów. My towarzyszyliśmy z kamerą w trzecim liceum ogólnokształcącym imienia Władysława Biegańskiego.
Kasztany zakwitły, zatem głos mają matury. Na pierwszy ogień język polski.
Jeżeli e, uczeń przez cztery lata e, systematycznie się uczy, e, pogłębia swoją e, wiedzę nie tylko e, patrząc przez pryzmat e, zajęć lekcyjnych, ale również e, poprzez własną e, pracę, to na pewno napisze maturę bez problemu.
Matura z polskiego tradycyjnie składa się z dwóch części, pisemnej i ustnej. W części pisemnej dzisiaj uczniowie zmagali się z interpretacją tekstów literackich, gramatyką, stylistyką oraz samodzielnym wypracowaniem. Jak poszło na egzaminie? Pytaliśmy maturzystów z trzeciego liceum Władysława Biegańskiego.
Dla mnie był bardzo prosty, pomimo tego, że spodziewałam się czegoś trudniejszego, bo jednak nowa podstawa, już był ten jakby pierwszy rzut na wodę w tamtym roku, więc myślę, że myślałam, że w tym roku będzie coś trudniejszego, natomiast nie było żadnych takich lektur nowych, że tak powiem. Jedynie z nowych takich rzeczy były księgi Koheleta, co było dosyć proste, i Zdążyć przed Panem Bogiem. Więc ja tam uważam, że nie było nic trudnego, nic takiego zaskakującego.
I również w maju w Miejskiej Galerii Sztuki otwarto wystawę wielkiego artysty malarza, rysownika i rzeźbiarza Wojciecha Siudmaka.
Wydarzenia na taką skalę związanego ze sztuką dawno w Częstochowie i Miejskiej Galerii Sztuki nie było. W czwartkowy wieczór galerię dosłownie wypełniły tłumy. Wszystko za sprawą wernisażu wystawy Omnis i możliwością spotkania z samym jej twórcą, artystą Wojciechem Siudmakiem.
Sztuka to przekraczanie granic wyobraźni i ta wystawa jest przekroczeniem wyobraźni, kreacji, marzeń, Wojciech Siudmak maluje swoje sny realistycznie, fantastycznie, uwielbia literaturę science fiction. I ja jako szef galerii, Miejskiej Galerii Sztuki w Częstochowie też odleciałam w kosmos. Rzeczywiście kilka lat temu, będąc w Paryżu, zapragnęłam poznać Wojciecha Siudmaka. Musiałam cierpliwie odczekać i właśnie poznając go, przyjął zaproszenie, przyjechał do Częstochowy.
I dzięki temu możemy w naszym mieście oglądać wystawę, na którą składa się sześćdziesiąt prac artysty, obrazów, rysunków i rzeźb, również tych związanych z Diuną Franka Herberta, nad ilustracjami do której artysta pracuje od dwa tysiące czwartego roku.
Prace pochodzą, z, są przekrojowe, jeśli chodzi o jego twórczość. To znaczy pokazujemy prace z lat osiemdziesiątych, jak i te prace wykonane niedawno. Pokazujemy rysunki, które przenoszą nas w świat fantastyki, w świat Diuny. Pokazujemy główną i tytułową bohaterkę, ale również bohaterów innych światów fantastycznych. Zachęcam przede wszystkim do obejrzenia i do zwrócenia uwagi na tytuły prac. To ogromnie ważne jest dla artysty, dla Wojciecha Siudmaka również, bo one spinają jego wizję w pewną całość.
Wystawę Omnis Wojciecha Siudmaka możemy oglądać w Miejskiej Galerii Sztuki do końca września, a na naszej stronie internetowej w w w kropka t v orion kropka p l znajduje się godzinna rozmowa z artystą, którą przeprowadziła Aleksandra Mieczyńska.
Wystawa Wojciech Siudmak Omnis zostaje oficjalnie otwarta. Zapraszamy!
Na początku czerwca oficjalnie oddano do użytku przedłużenie ulicy Korfantego. Dzięki tej inwestycji, która w sumie kosztowała sześćdziesiąt milionów złotych, powstało połączenie ulicy Korfantego z ulicą Bugajską, poprawiające skomunikowanie strefy aktywności gospodarczej z D K czterdzieści sześć oraz ułatwiające rowerzystom wyjazd w tereny jurajskie.
Inwestycja była realizowana na podstawie zaprojektowanej wcześniej dokumentacji. Była realizowana w trybie buduj w latach od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Początek inwestycji to zwany skwer lotników, a koniec to wpięcie się bocznicami do obecnej drogi D K czterdzieści sześć na, na Kielce. Inwestycja w swoim przebiegu obejmowała budowę drogi powiatowej klasy Z, drogi zbiorczej na odcinku kilometr osiemset. Wzdłuż całej drogi zrealizowano również budowę ciągu pieszo-rowerowego.
Co chyba jest taką najfajniejszą rzeczą z punktu widzenia mieszkańców, bo dzięki budowie tego odcinka pieszo-rowerowego miasto Częstochowa zyskało świetne połączenie z drogami rowerowymi w kierunku Olsztyna i innych gmin jurajskich. W ramach tej inwestycji również został wykonany wiadukt kolejowy taką ciekawą metodą nasunięcia, co spowodowało ograniczenie do minimum wyłączeń, jeżeli chodzi o trakcję kolejową. W ramach inwestycji wybudowano również dwie łącznice, które wprowadzają ruch na drogę krajową czterdzieści sześć. Oczywiście ta infrastruktura obejmuje również nowe energooszczędne oświetlenie, zatoki autobusowe, jak również dwa zbiorniki retencyjne odprowadzające wody opadowe.
I tym wydarzeniem kończymy pierwszą część podsumowania dwa tysiące dwudziestego czwartego roku okiem telewizji Orion. Dziękuję Państwu, do zobaczenia.